Dzień dobry moi drodzy, witam w nowym odcinku Pomorskie ze Smakiem, w którym przetestujemy PRANA SPA znajdujący się w doskonałej wręcz lokalizacji w centrum Gdańska. PRANA SPA to jest centrum ajurwedyjskie, w którym wykonywane są masaże, różne zabiegi i też konsultacje właśnie w oparciu o tę najstarszą technikę uzdrawiania, która stanowi alternatywę dla tradycyjnej medycyny. E, według ich założeń wszystko składa się z pięciu żywiołów. Są to eter, powietrze, ziemia, ogień i woda. Natomiast szósty żywioł znajduje się w każdej istocie żyjącej. Jest to właśnie prana, czyli siły życiowe. Ajurweda zakłada, że człowiek nie może czuć się dobrze, jeżeli nie osiągnie równowagi pomiędzy ciałem, duchem i umysłem. I czy to jest właśnie to, co mnie czeka za tymi drzwiami? Czy ja wyjdę z tego miejsca odmieniona? Jakie zabiegi wykonam? Co zostanie mi polecone? Tego jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Zapraszam.
Ale piękny uśmiech. Wow, pięknie. Nice to meet you.
Okay. I'm Shabda.
Ola. To jest, kochani, doktor Szabna, która jest lekarzem ajurwedyjskim i doktor skończyła medycynę w Indiach. I moją wizytę zaczynam właśnie od krótkiego wywiadu, takiego zdrowotno-psychologicznego, z tego co zrozumiałam. So, okay, now we can begin. I'm ready.
Okay. So I will give you a brief description about what we do, like wha- how we help people in this PRANA SPA regarding the consultation.
Okay.
So generally, Ayurveda is a science which help people to live in harmony with the nature. So we have two different aspects in the wellness and in the tre- preventive and in the treatment aspects. So regarding the wellness, Ayurveda does have three energy sources. Like it considered to be Vata, Pitta and Kapha. It is considered to be the blueprints of our health. So it's a combination of five different like earthly elements: earth, water, fire, air and space. So this combination, each individual does have their own combination in our body. Okay.
I'm ready.
<laughs> Okay. So in the past ten years, do you have a stable weight?
No.
So is it easy for you to gain weight or lose weight?
It's easy to gain and it's really difficult to lose, especially for the last year.
Lose. Okay.
In the past, I, I was really okay with it, but the last year was very difficult for me.
Okay.
Już wiem, że kombinacją żywiołów we mnie y, są pita i wata i dowiedziałam się, co powinnam jeść i jak mogę żyć, co mogę robić lepiej, żeby czuć się po prostu bardzo dobrze i mieć maksimum energii i zdrowia. E, bardzo ciekawe są te wszystkie aspekty. Ja na maila dostanę w ciągu dwóch dni taki raport, w którym będzie wszystko opisane, co mi służy, jakie owoce, jaka temperatura jedzenia. W ogóle nigdy wcześniej o tym nie słyszałam i jestem pod dużym wrażeniem tej wiedzy tutaj mi przekazanej. No i teraz się dowiem, jakie zabiegi, jakie masaże mogę wykonać. Też poprosiłam, żeby to nie były masaże balijskie, bo takie też tutaj są wykonywane, ale ajurwedyjskie, bo nigdy wcześniej nie miałam z nimi do czynienia, więc podoba mi się ta surowość tutaj. Ostatnio jak byłam w spa, to wszystkie zapachy były takie bardzo intensywne, takie pobudzające. A tutaj pachnie po prostu naturą. I to mnie wprawia w taki totalnie neutralny nastrój, na nic się nie nastawiam. Także zaczniemy zaraz od masażu ciała. I co jest ciekawe, będę miała też wykonywany masaż, uwaga, trzeciego oka. I możecie zrobić pauzę i napisać mi, czego się spodziewacie i czy słyszeliście kiedyś o trzecim oku w ciele ludzkim. Bo ja chyba niekoniecznie. Niestety muszę obejść się smakiem, ponieważ masaż Shirodhara, masaż trzeciego oka nie może być u mnie wykonany, bo uwaga, używa się w nim pięciu litrów oleju. pięciu litrów oleju. Tutaj możecie zobaczyć na filmiku, jak on wygląda. I ten olej opływa po włosach. Ja mam włosy doczepiane i to jest absolutne przeciwwskazanie, żeby taka ilość oleju mi przepłynęła po głowie i strasznie nad tym ubolewam. Już Wam mówię pokrótce, po co ten masaż się wykonuje, bo dla mnie to jest, słuchajcie, tak pasjonujące. Wymasowanie tego trzeciego oka sprawia, że odblokowujemy się kreatywnie. W Indiach ludzie, którzy mają różne problemy życiowe czy psychologiczne, właśnie na takie terapie są kierowani. I zazwyczaj już trzy zabiegi w odstępie czasowym, który jest naprawdę bardzo różny i dobierany indywidualnie, wystarczą, żeby właśnie się odblokować, odblokować twórczo, kreatywnie, żeby dostać nowej energii, żeby poczuć się psychicznie lepiej. No to jest niesamowite. Ja muszę zdjąć te włosy i tutaj wrócić.
To jest absolutnie satysfakcjonujące, ale ten masaż też jest mocny. Ja poprosiłam o mocny i jest taki po prostu konkret, że ja nie wiem, ja nie wiem skąd te panie piękne, drobne, delikatne mają taką moc. W ogóle to jest niewiarygodne. Ja nie wiem, czy to widać, ale czuję się, jakbym ważyła z pięć kilogramów mniej, a szczególnie odczuwam to na moich nogach, które mają tendencję do puchnięcia, a teraz mam tutaj dużo luzu w tym zapięciu. Rano tak nie było, więc e, wow, naprawdę wow. I słuchajcie, pierwszy masaż trwa godzinę i drugi, ten masaż z użyciem proszku, który działa bardzo silnie tak peelingująco, pobudzająco i to jest zabieg konturujący, wyszczuplający, bo ten proszek to nic innego jak sproszkowana mieszanka ziół i te dobroczynne właściwości ziół wnikają do e, naszego organizmu przez skórę i pomagają nam e, wyszczupleć. Rozbijają tkankę tłuszczową, którą my potem e, usuwamy z naszego organizmu w naturalnym procesie, kiedy pijemy dużo wody. No i wiadomo, jak to wszystko działa. My zrobiłyśmy skróconą wersję drugiego zabiegu, bo y, same nogi. I muszę Wam powiedzieć tak, przede wszystkim skóra jest po tym po prostu, no ma tak niesamowitą gładkość, taką odzyskuje niemowlęcą gładkość, dosłownie, naprawdę to jest po prostu nie do opisania. Więc seria takich zabiegów zdecydowanie pomaga schudnąć i tutaj nawet są, yy, można o tym porozmawiać tutaj na miejscu i są takie pacjentki, które schudły, które, szczególnie jak pani mi to opowiadała, że po ciąży odzyskały dużo szybciej swoją formę, więc w ogóle rewelacja. O, nie założyłam biżuterii, właśnie się zreflektowałam, ale to najmniej ważne. Natomiast ten pierwszy masaż, który miałam, dla mnie był absolutnym zaskoczeniem, dlatego że on się zaczął od przodu. Fajne było to wyciąganie palców, takie jakby strzelanie. Masaż był mocny, tak jak lubię, i on jest wykonywany na czterech płaszczyznach, bo leżymy i na plecach, i na brzuchu, i na dwóch bokach, przez co on jest też bardzo, ale to bardzo różnorodny. To było też super to, że doktor Szabna w trakcie obu zabiegów takim spokojnym głosem Opowiadała mi e, o różnych takich zdrowotnych ciekawostkach i dawała mi bardzo dobre rady. Jak zobaczyła, że moje nogi puchną, że trzymają wodę, to powiedziała mi, co mogę robić, żeby tak nie było. Ja nigdy się nie spotkałam z tym, aby podczas masażu rehabilitant mi dawał aż tyle wiedzy, przekazywał tyle wiedzy i to w taki bardzo przyjemny sposób, taki nie obciążający, wiecie, że leżę sobie, przyszłam się zrelaksować, a tutaj bęk, edukację, trzeba się skupić, tylko to były takie krótkie, konkretne rady i naprawdę to podzielenie się wiedzą ja na maksa doceniam. No niesamowite, no w końcu jest lekarzem, więc ta wiedza no, jest tutaj imponująca. No i co, no wychodzę, słuchajcie, odmieniona. Mówiłam, że ja tu przychodzę, czy tak się zastanawialiśmy, nie? Wspólnie, czy ja wyjdę stąd odmieniona. Wychodzę odmieniona, bo czuję się szczuplej, mam mnóstwo energii, bo te dwa masaże były dla mnie bardzo pobudzające. I tutaj jak chcecie przyjść na kilka zabiegów pod rząd, to też one są tak dobierane, aby były albo relaksujące i pasujące do siebie, albo właśnie pobudzające. Reasumując, Prana Spa jest miejscem, które ja szczególnie polecę osobom, które po pierwsze zainteresowały się tematyką po drugie mają różnego rodzaju problemy zdrowotne, po trzecie chcą się po prostu zrelaksować, po czwarte chcą spędzić jakościowy czas ze swoim partnerem, ze swoją mamą, ze swoim przyjacielem i przyjść na zabiegi dla dwojga, bo tutaj jest możliwość wykonania dwóch zabiegów w jednym gabinecie w tym samym czasie.
Ajurwedy.
Także ja Wam serdecznie polecam i ja już to wiem, że ja tutaj wrócę. To jest kolejne wspaniałe miejsce, które odkryłam w Trójmieście i które ma niesamowity potencjał i jest po prostu rewelacyjne. Zapraszam Was serdecznie, czekam na Wasze komentarze, co Wam się najbardziej tutaj podobało. Do zobaczenia.